Uśmiech taki. Dobra. Uśmiech na rację.
Startujemy. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa na Świdnickim Rynku, na w zasadzie ostatniej prostej kampanii samorządowej 2024 roku. Witam wszystkich kandydatów Koalicji Obywatelskiej kandydujących i do Rady Powiatu, i do Rady Miejskiej w Świdnicy. Witam kandydata na prezydenta Świdnicy. Szczególnie serdecznie witam szefa Dolnośląskiej Platformy Obywatelskiej, pana posła Michała Jarosa, który przyjechał dzisiaj wesprzeć Świdnicką Platformę w tym boju o zwycięstwo zarówno o powiat świdnicki, jak i o miasto Świdnicę. Panie pośle, zapraszam. I do sejmiku, tak jest.
<laughs> Sejmik jest bardzo ważny dla wszystkich. Szanowni Państwo, rzeczywiście jest tak, że na tej, no powiedziałbym, ostatniej prostej rozpoczynamy ten, no już powiedziałbym, ten bój w ostatnich dniach. No to już jest bardzo blisko mety, bardzo blisko dnia wyborów. Natomiast przyjeżdżamy też, żeby mobilizować i żeby też w jakimś stopniu wszystkich Państwa przekonać do tego, że w Świdnicy zmiana jest możliwa. Że zmiana możliwa jest też w województwie dolnośląskim. Przyjeżdżam tutaj też powiedzieć Państwu jasno i wyraźnie, że bardzo wierzę w to, że Świdnicka Platforma Obywatelska, tak jak zdobyła wcześniej powiat świdnicki, tak teraz tego powiatu nie odpuści, ale przede wszystkim zdobędzie też Świdnicę, że wygramy wybory w Świdnicy, że będzie w Świdnicy kandydat Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej prezydentem Świdnicy. Ja w to głęboko wierzę. Tak samo jak wierzę w to, że w Sejmiku Dolnośląskim dojdzie do zmiany, że ta toksyczna koalicja bezpartyjnych samorządowców i PiS-u, która nie sprawdziła się na Dolnym Śląsku, która zawiodła swoich wyborców, zawiodła też wielu mieszkańców, mieszkanek Dolnego Śląska, dlatego że spodziewaliśmy się czegoś więcej. No, pamiętamy zapisy umowy koalicyjnej bezpartyjnych samorządowców i PiS-u. Pamiętamy, że miała powstać droga ekspresowa do Kłodzka. Ja powiem tak, no, kilka razy widziałem, jak wbijana była łopata, ale kilometra drogi nie zobaczyłem. Jak ta partacka ekipa, mówię oczywiście o PiSie, przejęła zarządzanie drogami w Polsce, to budowali chociażby ten odcinek między Polkowicami a Lubinem, 11-kilometrowy, kilka lat. No w Himalajach szybciej się drogi buduje. No to jest ta ekipa, z którą mamy do czynienia. My dzisiaj musimy dokonać zasadniczej zmiany. Zmiany myślenia, zmiany funkcjonowania, ale też na koniec zmiany tej personalnej. Te osoby, które do tej pory sprawowały władzę na Dolnym Śląsku, no niestety nie sprawdziły się i moim zdaniem, ale też naszym zdaniem Koalicji Obywatelskiej są do wymiany. Dlatego, szanowni państwo, z tego miejsca proszę państwa o głosowanie na naszych kandydatów i kandydatki Koalicji Obywatelskiej do Sejmiku Dolnośląskiego. Jest z nami kandydat Robert Jagła, doświadczony samorządowiec, prezes Wałbrzyskiego Funduszu. Też osoba, powiedziałbym, na co dzień współpracująca z przedsiębiorcami. Na tej liście oczywiście nie tylko w tym okręgu, ale w wielu innych znajdziecie naprawdę ciekawych kandydatów i ciekawe kandydatki. Debiutantów, debiutantki, ale też osoby z dużym doświadczeniem. Proszę Państwa o głosy na Koalicję Obywatelską do Sejmiku Dolnośląskiego, ale też w innych miejscach. To oczywiście w Świdnicy ciężko, trudno nie wskazywać kandydata. No oczywiście proszę Państwa o głosy na Roberta Jagłę. Natomiast nie samym sejmikiem człowiek żyje, w tym sensie, że sejmik jest dla nas bardzo ważny, od niego wszystko się zaczyna. To tam będą dzielone środki w ramach funduszy europejskich, ale również Krajowego Planu Odbudowy. Ale oprócz tego mamy też wyzwanie, jakim jest oczywiście zwycięstwo w powiecie świdnickim. Ponowne. To jest ze mną starosta Piotr Fedorowicz. Ja życzę Piotrowi, ale całej tej ekipie, która nie tylko kandyduje, ale też przez ostatnie lata sprawowała władzę, wzięła odpowiedzialność za władzę w powiecie świdnickim. Życzę powodzenia i trzymam oczywiście za was kciuki i wierzę w to, że uda wam się wygrać te wybory. Natomiast już największym wyzwaniem dla nas będzie oczywiście zmiana w Świdnicy. O tym, dlaczego ta zmiana jest potrzebna, to mieszkańcy i mieszkanki Świdnicy doskonale wiedzą. O tym może oczywiście powiedzieć nasz kandydat na prezydenta, Jan Dzięcielski, którego znam, bardzo lubię, szanuję, który jest z nami, jest zdeterminowany, jest konsekwentny i wierzę w to, że zwycięży w tych wyborach. Ale oprócz tego jest z nim drużyna. Janku, proszę. Oprócz tego jest z nim drużyna wspaniałych ludzi, mężczyzn, kobiet w różnym wieku, ta międzypokoleniowa drużyna, która jest emanacją drużyny zwycięskiej z wyborów parlamentarnych. Musi dzisiaj dokonać tego, co wiele osób w Świdnicy oczekuje. Po prostu dokonać zmiany. To będzie inna zmiana niż ta zmiana, którą mamy do czynienia i którą musimy zrobić na poziomie Sejmiku Dolnośląskiego i zmiana władzy w Polsce. Oczywiście dla nas zasadniczą kwestią jest to, żeby PiS pogonić z Dolnego Śląska i to zrobimy. Ale oprócz tego musimy mieć też dobry pomysł na Dolny Śląsk, na powiat świdnicki i na samą Świdnicę. I taki pomysł mamy. My wiemy, jak zmieniać rzeczywistość. Wiemy, jak zmieniać Świdnicę i najlepiej o tym może powiedzieć kandydat na prezydenta, który jest nie tylko zdeterminowany i konsekwentny w tej walce, ale też w jakimś stopniu jest człowiekiem z wartościami, z zasadami, osobą, której warto powierzyć odpowiedzialność za miasto. Taką osobą niewątpliwie jest Jan Dzięcielski, mój serdeczny kolega, nie tylko z Platformy Obywatelskiej, ale znamy się i lubimy poza oczywiście partią i polityką. Janek jest porządnym człowiekiem.
Osobą, która rozumie politykę, ale też na koniec rozumie problemy zwykłych ludzi, którzy żyją w Świdnicy, oddychają tym samym powietrzem, chodzą po tych samych ulicach, znają problemy, które są do rozwiązania. A Janek ma pomysł. Jan Dzięcielski ma pomysł, jak rozwiązać problemy Świdnicy. Janku, powodzenia. Teraz czas dla ciebie. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja chciałbym przede wszystkim powiedzieć, że Platforma Świdnicka, Koalicja Świdnicka, Koalicja Obywatelska w Świdnicy ma najlepszą drużynę kandydatów do Rady Miejskiej, którzy są tutaj dzisiaj ze mną. Ja Wam wszystkim dziękuję za pracę i chciałbym Was jeszcze zdeterminować na te ostatnie 2 tygodnie, byśmy pracowali jeszcze ciężej. Szanowni mieszkańcy, uważamy, że Świdnica potrzebuje pozytywnej zmiany. Ta zmiana musi być na każdym szczeblu, przede wszystkim na szczeblu komunikacji, otwartości urzędu dla mieszkańców. Urząd powinien być otwarty, niezamknięty. Prezydent powinien się spotykać z mieszkańcami, a nie tylko na Facebooku i mediach społecznościowych. Świdnica potrzebuje modernizacji. Modernizacji przede wszystkim w drogi, w lokalne drogi, które od lat są zaniedbane i które od lat czekają na swoje remonty. Świdnica potrzebuje obwodnicy. Jak możemy zbudować obwodnicę? Obwodnicę możemy zbudować tylko we współpracy z sejmikiem. Obwodnicę możemy wybudować we współpracy również z rządem. Tutaj mamy gwarancję pana posła, naszego przewodniczącego. Mamy gwarancję, jeżeli wygramy sejmik, że ta obwodnica stanie się faktem. Nie tylko będziemy o niej rozmawiać, ale w końcu będzie wybudowana, nie tak jak ten odcinek między Polkowicami i Lubinem, który był budowany przez 11 lat. Szanowni Państwo, na tej ostatniej prostej proszę Was wszystkich o mobilizację i proszę Was wszystkich o rozważenie głosów na Koalicję Obywatelską, bo potrzebujemy zmiany, potrzebujemy rozwoju naszego miasta i Świdnica potrzebuje gospodarza, a nie celebryty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie jeszcze o tej drużynie, bo trzeba powiedzieć, drużyna zwycięska to jest oczywiste. Zwyciężyliśmy w wyborach parlamentarnych 15 października, ale oprócz tego, że potrzebujemy zwycięskiej drużyny, to potrzebujemy drużyny dobrej współpracy. Ta dobra współpraca zaczyna się od gminy, samorządu powiatowego, samorządu województwa, kończąc oczywiście na rządzie. My gwarantujemy tą dobrą współpracę, że samorządy będą szanowane, że nie będą okradane z pieniędzy, że przede wszystkim za kompetencjami będą szły środki finansowe. To jest dzisiaj nasza deklaracja, deklaracja polityków Platformy Obywatelskiej i Koalicji Obywatelskiej, polityczek również oczywiście. My stoimy tutaj razem z moimi serdecznymi kolegami, koleżankami, samorządowcami, przyszłymi radnymi.
I powiatu, i oczywiście miasta, ale też zakładam, że Sejmiku Dolnośląskiego. Żeby ta dobra współpraca była domknięta, to my potrzebujemy tej współpracy nie tylko na poziomie rządu, na poziomie prezydenta, na poziomie Rady Gminy, na poziomie Rady Powiatu. Potrzebujemy jej również na poziomie Sejmiku. A skoro mówimy o Sejmiku, no to Robert, bardzo proszę Cię o zabranie głosu.
Dziękuję. Szanowni Państwo, dużo już zostało powiedziane na temat współpracy od samorządu po rząd. Ja uważam, że dobra współpraca Sejmiku Województwa i poszczególnych miast prezydenckich, a następnie gmin, to podstawa. To tak jak powiedział kandydat na prezydenta Janek, ta droga musi być wybudowana. Ta obwodnica wschodnia, już nad nią pracowaliśmy i mam nadzieję, że wreszcie dobiegnie końca, bo takie plany już były. I wiele rzeczy, które są niezbędne tutaj na terenie miast, powiatów Dolnego Śląska. Wiemy też o samorządowcach, przedsiębiorcach, przepraszam. Czekamy na KPO. Za chwilę uruchamiamy środki. Jutro podpisuję umowę w ministerstwie jako Fundusz Regionu Wałbrzyskiego, gdzie po prostu pierwsze środki dla przedsiębiorców już z KPO będą uruchomione. Więc, szanowni Państwo, proszę o oddanie głosu na Koalicję Obywatelską. Dziękuję. Dziękuję.
Jeszcze?
Ja czy... Nie no, to ja kończący, więc <laughs> pan przewodniczący.
Nie, no bo, szanowni Państwo, rzeczywiście ta dobra współpraca, o której wspominamy, o której mówimy, ona oczywiście musi mieć odzwierciedlenie w konkretnych projektach i o nich mówili moi przedmówcy. Mówił Jan Dzięcielski, kandydat na prezydenta Świdnicy, mówił Robert Jagła, kandydat do Sejmiku Dolnośląskiego, ale też dużo do zrobienia jest w powiecie i tu myślę, że nikt inny nie może opowiedzieć o powiecie lepiej jak Piotr Fedorowicz. Piotrze, proszę bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, chyba najistotniejszą deklaracją jest to, że stajemy do walki o samorząd, który będzie samorządem poważnym, samorząd, który będzie poważnie traktowany przez instytucje państwowe, bo te ostatnie lata to Państwo doskonale zdajecie sobie z tego sprawę, że to było dla tych, którzy nie byli przychylni rządzącym, były to lata wegetacji, były to lata przetrwania i wiązania końca z końcem po to tylko, żeby móc, że tak powiem, zrealizować tylko i wyłącznie wydatki bieżące. Inwestycje zarezerwowane były dla tych, którzy mieli dobre kontakty z ekipą rządzącą. Ja mam nadzieję, że to ta właśnie zmiana nastąpi, niezależnie od tego, jakimi wynikami zakończą się te wybory. Ja jestem przekonany, że Koalicja Obywatelska wygra te wybory i na Dolnym Śląsku, i w powiecie świdnickim, i w mieście Świdnicy. Natomiast jakby wielkim oczekiwaniem i życzeniem samorządowców to jest to, żeby ten samorząd był wreszcie traktowany normalnie i poważnie, żebyśmy mogli realizować to, co w ustawach mamy zapisane, a nie tylko zastanawiać się nad tym, jak bieżąco przetrwać z dnia na dzień.
Cieszę się z dużej motywacji kandydatów koalicji w powiecie świdnickim, w mieście Świdnicy. Myślę też, że te wybory zakończymy sukcesem i na tej ostatniej prostej jeszcze do roboty.
Do roboty, tak jest. Słuchajcie, kończąc jak gdyby tą naszą dzisiejszą konferencję, mogę powiedzieć jasno i wyraźnie. Koniec z pieszczuchami władzy. Już nie będzie tak nigdy, że pieniądze będą dzielone według uznania, według tego, że jest jeden polityk czy samorządowiec związany z partią władzy. Koniec. Koniec z przyjazdami z kartonikami. Zamkniemy tą politykę, która była polityką kartonikową i polityką według uznania. Wreszcie czas na Dolny Śląsku równych szans. Dla każdej i każdego z nas. Dla każdej i każdego z nas. Żeby każdy miał taką samą szansę dostać się do lekarza specjalisty. Żeby każdy miał taką samą szansę, żeby dojechać do stolicy województwa. Żeby każdy miał taką samą szansę, żeby dostać usługi publiczne na najwyższym poziomie. To jest Dolny Śląsk równych szans. Dolny Śląsk dla każdej i dla każdego, a nie Dolny Śląsk według uznania politycznego, wskazania politycznym palcem. Koniec z tą polityką. Ta polityka idzie w lamus, nie wracamy do tego nigdy już na Dolnym Śląsku takiej polityki nie będzie, dlatego że już nigdy nie będzie PiS-u rządzącego Dolnym Śląskiem. To jest nasza deklaracja, o to walczymy w tych wyborach, idziemy po zwycięstwo i proszę wszystkich Państwa, jeżeli chcecie, żeby Dolny Śląsk był równych szans, to głosujcie na kandydatki i kandydatów Koalicji Obywatelskiej. Idziemy po zwycięstwo. Dziękuję bardzo. Jeżeli są jakieś pytania, to...